Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam Was na kolejną recenzję perfumową. Tym razem zajmiemy się zapachami, które dosyć długo chodziły po mojej głowie, aż w końcu nadarzyła się okazja kupić je po bardzo fajnych cenach, więc są już u mnie. Na pierwszy ogień weźmiemy sobie pudrowe zapachy, zapachy tak zwane szminkowe, zapachy, które kojarzą się ze starymi czasami, ze starymi kosmetykami, z zapachami retro, a jednocześnie z takimi, które mają bardzo ciekawy klimat. I mam dla Was dwa takie zapachy. W tym filmie zajmiemy się jednym z nich i tym zapachem będzie zapach od marki Histoires De Parfums, 1889 rok, Moulin Rouge. Zajmiemy się analizą, jak pachniało Moulin Rouge w 1889 roku, czego możemy się tam spodziewać i czy faktycznie ten zapach może w jakimś stopniu przypominać tamte czasy. Jeżeli temat tego filmu Was interesuje i chcecie bliżej poznać zapach Histoires De Parfums Moulin Rouge, to koniecznie zostańcie ze mną w dalszej części filmu. Mnie od zawsze ciągnęło do takich pudrowych zapachów, a tym bardziej właśnie do takich szminkowych, do generalnie perfum, które mają w sobie taki sznyt starych kosmetyków. Później już jakoś zapomniałem o tych zapachach, no aż w końcu gdzieś tam za sprawą Anecznika gdzieś tam mi przypomniała o tych takich właśnie szminkowych, pudrowych zapachach, więc zainteresowałem się tym tematem bardziej i w końcu nabyłem swoje dwa zapachy. Dziś ten, który sobie omówimy, wywarł na mnie bardzo duże wrażenie, ponieważ no, jest takim konkretem, bym nawet powiedział. I mimo że jest to zapach, który pachnie faktycznie takimi, można powiedzieć, starymi kosmetykami, można sobie wyobrazić ten stary czas, ten czas, w którym te kabarety w Moulin Rouge powstawały, gdzie te kabarety w Moulin Rouge cieszyły się bardzo dużą popularnością. Można sobie to wszystko jakoś fajnie wyobrazić i faktycznie można się przenieść w te czasy. Jest jeszcze jeden taki pudrowy zapach, na który się czaję, ale jeszcze poczekam, na pewno ten zapach stanieje, na pewno się o nim dowiecie, jak tylko trafi w moje ręce. Powiem tylko, że będzie to zapach z marki Guerlain, ale to wszystko w swoim czasie. Zapach jest bardzo intrygujący i tak jak wcześniej powiedziałem, mimo że czuć w tym ducha retro i ducha tych starych kosmetyków do makijażu, a z drugiej strony w jakimś stopniu na początku całkiem pachnie tak uniseksowo, bym nawet powiedział, że lekko takie męskie nuty z niego wychodzą, natomiast z biegiem czasu ten zapach staje się bardziej pudrowy, właśnie bardziej taki szminkowy, wręcz bym powiedział taki suchy puder w połączeniu z kosmetykami, perfumami różnymi, które unosiły się podczas tych kabaretów. Kojarzy się to właśnie z piórami, z cekinami i z całą tą otoczką burleski, także wydaje mi się, że zapach jest to jak najbardziej ciekawy i marka Histoires De Parfums bardzo dobrze odwzorowała ten zapach, ponieważ ja nigdy w Moulin Rouge nie byłem, tym bardziej na kabarecie. Byłem tylko pod Moulin Rouge, natomiast do niego nie wchodziłem. Natomiast Jestem w stanie sobie wyobrazić, że właśnie w ten oto sposób pachniało Moulin Rouge. Ja mam tu pojemność 120 ml. Jest ten zapach również dostępny w 60 ml, ale ja nie byłbym sobą, gdyż z tą 120 udało mi się wyhaczyć praktycznie w takiej cenie, jakiej kosztuje 60, więc no byłbym głupi, gdybym nie wziął 120. Także 120 jest ze mną, mogę się psikać do woli, także zapach jest naprawdę godny uwagi. Pokażę Wam to opakowanie, jak wygląda z bliska. Na pierwszy rzut możecie zobaczyć, że jest to w formie takiej ala książki, bym nawet powiedział. Pudełko całe jest kartonowe, białe, matowe, widać taki czerpany papier, nie jest to taki plastik chamski pokryty, tylko fajny, taki szorstki, matowy papier. I dodatkowo z przodu widzicie naklejkę, która właśnie nas informuje o tym, że jest to Moulin Rouge. Mamy króciutki wstęp do tego zapachu oraz mamy tu wypisane nuty zapachowe, także no też fajnie. Pudełko zobaczyliście, zapraszam Was na prezentację butelki. W bardzo ciekawy sposób się to otwiera. Wygląda to tak. Tu mamy takie okienko i w środku znajduje się zapach. Jest to taki zwykły kartonik, więc na pewno powędruje do recyklingu. Ja tego trzymać nie będę, ja tylko trzymam różne szkatułki, różne bardzo ciekawe opakowania. Natomiast takie zwykłe, że tak powiem, kartony raczej wędrują do kosza. Zobaczcie, jak przepięknie wygląda ta butelka. Niby jest prosta, a jednocześnie taka frezowana na bokach. Ciekawa koncepcja jest z tym, że jeżeli ustawimy butelkę bokiem, mamy fajnie ten napis widoczny na korku Histoires de Parfums oraz tą naklejkę, która znajdowała się na kartonowym opakowaniu. Jeżeli mamy więcej perfum od tej marki, możemy sobie je właśnie bokiem poustawiać i jednocześnie zajmuje to troszeczkę mniej miejsca. Widzimy, jaki zapach obok jakiego stoi. Fajnie to wszystko wygląda jak takie, można powiedzieć, książki stworzone z perfum. Na boku lub też na przedzie, jak kto woli, widnieje napis Histoires de Parfums. Jest to napis biały. Jeśli chodzi o 60, to 60 wygląda tak, jakbyście dosłownie na pół podzielili tę butelkę wzdłuż tu właśnie napisu Histoires de Parfums. Butelkę zobaczyliście, w dłoni leży w ten oto sposób, możecie zobaczyć. Jeśli chodzi o zapach, no to on jest naprawdę mocny i konkretny, ale zanim go sobie omówimy, przeczytam Wam, jakie nuty znajdują się w środku tego zapachu. Zanim przeczytamy sobie nuty, zapomniałem Wam jeszcze powiedzieć o tym, że zapach powstał w 2010 roku. Czyli no, ma te 12 lat, więc nie jest aż taki stary. A jeśli chodzi o nuty, które znajdziemy w środku, to mamy tu śliwkę, cynamon, tangerynkę. W nucie serca znajdziemy esencję różaną oraz piołun, a w nucie bazy znajdziemy irys, piżmo oraz paczulę. Coś, co na pierwszy rzut, jeżeli sięgniemy nosem do korka, To najbardziej wyczuwalny jest tutaj cynamon, piżmo oraz irys. Jest to bardzo taka pudrowo-wytrawna kompozycja. Absolutnie nie jest to słodki zapach. Ma w sobie, można powiedzieć, trochę tej takiej słodyczy, ale to nie jest słodycz taka cukrowa. Ja bym ten zapach określił, że jest to bardziej taki wytrawny zapach, na pewno mocno pudrowy. No, kwintesencja pudrowości tutaj jest. Bardzo dobrze wyczuwalny jest ten zapach starych kosmetyków, starych w sensie nie przeterminowanych, tylko starych w sensie vintage kosmetyków, pudru oraz takiej czerwonej, chamskiej, agresywnej szminki, która pachnie właśnie taką pudrową różą. Nie ma tu konfiturowej róży, także spokojnie. Jest to suchy, lekko słodki, mocno pudrowy i szminkowy zapach. Bardzo ciekawa kompozycja, lekko właśnie przyprawowa. Dzięki temu cynamonowi. Cynamon nie gra tu pierwszej roli, także jeżeli nie lubicie cynamonu w perfumach, to spokojnie, nie musicie się go tutaj obawiać. Śliwka jest tam w jakimś stopniu tylko na początku delikatnie wyczuwalna, natomiast jeśli ten zapach się już trochę ułoży nam na skórze, to tak jak Wam powiedziałem, ja najbardziej czuję tutaj cynamon, trochę tej róży, dodatkowo pudrowość irysa oraz to piżmo. Paczula tutaj też nie jest mocno wyczuwalna. Myślę, że ona nadaje nam tutaj bardziej tej wytrawności, natomiast w ogóle nie czujemy tutaj piwnicznej paczuli. Zapach jest naprawdę bardzo uzależniający. Powiem Wam, że czasem jak tak przechodzę koło mojej szafy z perfumami, to po prostu biorę tę butelkę i muszę sobie powąchać, bo ma w sobie coś tak niesamowitego i tak hipnotyzującego, że wydaje mi się, że dla wszystkich zwolenników pudrowych zapachów, a tym bardziej właśnie takich szminkowych, które przenoszą nas w czasy starego kabaretu w Moulin Rouge, myślę, że jest to zapach, który idealnie przenosi nas w tamte czasy. Nigdy nie byłem w tych czasach, ale po prostu wierzę im na słowo, że właśnie w ten oto sposób pachniały. Zapach jest naprawdę bardzo esencjonalny, bardzo taki aromatyczny. Ta esencja różana, ta pudrowa róża, to wszystko naprawdę tutaj jest tak dobrze zblendowane, że czasami są takie dni, w których nie wyczuwam tu za bardzo poszczególnych składników, ale faktycznie jak tak mocniej się w to wszystko wąchamy, to ten cynamon najbardziej, piżmo, irys i taka właśnie szminkowa róża. Bardzo ciekawa kompozycja i muszę Wam powiedzieć, że jest to zapach, który mega cieszę się, że trafił do mojej kolekcji.
dlatego że już długo za mną chodziły tego typu zapachy, aż w końcu go mam. I tu, tak jak Wam mówiłem wcześniej, nie bałem się zamówić tego zapachu w ciemno, dlatego że są to jakby nuty, które mi odpowiadają. Także wydaje mi się, że jest to ciekawa pozycja do zakupu, jeżeli lubicie pudrowe kompozycje. Zapach raczej lecący w damską stronę, natomiast na męskiej skórze też całkiem ciekawie się rozwija. Ja już ten zapach używałem i muszę Wam powiedzieć, że nieziemsko się rozwija. Panowie, jeżeli lubicie tego typu klimaty, lubicie trochę takie retro, lekko taki, można powiedzieć, orientalny zapach, bym nawet powiedział, ale jak najbardziej w duchu tych kosmetyków vintage. Jeżeli lubicie zapach vintage pomadek czerwonych czy właśnie pudru, to wydaje mi się, że warto się tym zapachem zainteresować. Na pewno warto sobie wziąć jakąś próbkę i przetestować go na własnej skórze i się przekonać. Wydaje mi się, że ten zapach idealnie oddaje tego ducha kabaretów, idealnie oddaje właśnie te tańczące panie w kabarecie, to co się dzieje w garderobach przed wyjściem na scenę, czyli właśnie zapach unoszących się retro kosmetyków, dodatkowo vintage perfum. Także wydaje mi się, że to wszystko robi naprawdę taki niesamowity klimat. I jak wąchamy to, to jesteśmy naprawdę w stanie przenieść się do Moulin Rouge. Jeśli chodzi o projekcję i trwałość tego zapachu, to muszę Wam powiedzieć, że jest bardzo dobra, dlatego że nie dość, że na skórze bardzo długo się utrzymuje ten zapach, bynajmniej na mojej, to dodatkowo bardzo ładnie projektuje. Jest to zapach, który jest dosyć mocno wyczuwalny przez otoczenie. Powiem Wam, że ja już tutaj bardzo dawno psiknąłem do korka zapach, a cały czas on jest tak mocny i intensywny w tym korku. Inne zapachy, które zobaczycie w recenzjach, mniej więcej były kupione w tym samym czasie, a niektóre z nich już tak mocno nie pachną w korku, jak właśnie Histoires De Parfums. Także spokojnie mogę ten zapach polecić dla osób, które lubią coś trwalszego, lubią coś, co czuć, lubią coś, co jest takie dosyć agresywne w odbiorze, ale jednocześnie przy zachowaniu klasy i elegancji, ponieważ jest to zapach jak najbardziej klasowy, jest to zapach jak najbardziej bardzo elegancki, jest to zapach intrygujący, ponieważ potrafi przyciągać nosy osób, które wyczują ten zapach, także wydaje mi się, że jest to godna pozycja uwagi. No dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Taka krótka recenzja zapachu od Histoires De Parfums. 1889 rok, Moulin Rouge. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się spodobała. Mam nadzieję, że apetyt na pudrowe i szminkowe zapachy u Was wzrósł, ponieważ jest to taka grupa zapachów, która nie jest zbyt mocno popularna, więc wydaje mi się, że tym bardziej warto gdzieś tam zwrócić uwagę na ten gatunek zapachów, tym bardziej jeżeli macie sentyment do vintage kosmetyków, tak jak kiedyś pachniały, wszystkie pachniały właśnie mniej więcej taką pudrową różą, w szczególności czerwone pomadki, także wydaje mi się, że ten zapach idealnie to Oddaje. Jednocześnie jest taki wieczorowy, jednocześnie jest taki lekko mroczny, także wydaje mi się, że spełnia swoją funkcję i przenosi nas do Moulin Rouge. Dajcie koniecznie znać, czy znacie te perfumy od Histoires de Parfums. Koniecznie napiszcie, czy lubicie szminkowe zapachy, czy lubicie pudrowe zapachy. Będzie mi mega miło czytać te komentarze, także zapraszam do komentowania. Wymieniajmy się swoimi spostrzeżeniami na temat innych pudrowych zapachów, które mają w sobie właśnie takie akordy szminkowe. Ja będę mieć dla Was jeszcze jeden, kolejny zobaczycie w następnym filmie. Mogę Wam już powiedzieć, że będzie lekko kontrowersyjnie, także jeżeli chcecie zobaczyć, co to jest za zapach, to zachęcam, aby zasubskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a na pewno nie ucieknie Wam mój film. Standardowo dajemy łapy w górę, jeżeli się film podobał, komentujemy film, aby dotrzeć do szerszej liczby odbiorców, odpowiadamy na moje pytanie zadane w filmie. No i co? Standardowo ja Wam życzę cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie, i widzimy się w kolejnym filmie. Także na razie i cześć!